Przewodnik po klasycznych grach przygodowych pod redakcją Kurta Kalaty wymienia ponad 300 gier tego gatunku i to tylko powstałych do końca XX wieku, a zdecydowana większość z nich to przygodówki point and click. Liczba ta pokazuje nie tylko ich ogromną popularność w latach 90., ale też poziom wyzwania, z jakim musiałem się zmierzyć, próbując wyłuskać z tego zbioru te 20 najlepszych, moim zdaniem, produkcji w historii. A przecież już w XXI wieku, po długim okresie niebytu, gatunek ten odrodził się i dziś ma się zaskakująco dobrze, a większych i mniejszych świetnych produkcji dostajemy co roku niemało. I to na pewno nie ułatwiło mi zadania, ale jako że point and clicky bardzo lubię, to z radością podjąłem wyzwanie i oto co z tego wyszło. Zapraszam do materiału. Zanim jednak zaczniemy, to jeszcze tylko szybkie dwa słowa wyjaśnienia. Przede wszystkim chyba ważne, żebym wspomniał, iż znajdziecie tutaj tylko klasyczne point and clicky, bez przygodówek FMV, z jednym nieoczywistym wyjątkiem i bez przygodówek z perspektywy pierwszej osoby typu Myst, bo im zdecydowanie należy się osobna lista. Sprawa druga, jeśli jesteście ze mną już dostatecznie długo, to być może pamiętacie, że kiedyś robiłem już podobne zestawienie. Po latach doszedłem jednak do wniosku, że przyda mu się poszerzenie i aktualizacja, bo trochę nowych gier poznałem i co nieco trzeba było w nim zamieszać. I ostatnie, pamiętajcie, że to tylko i wyłącznie moja subiektywna lista i oczywiście bardzo chętnie podyskutuję o niej w komentarzach. Dobra, lećmy z tematem. Miejsce 20, Larry 7, Miłość na fali. Dotąd nie ukrywałem, że ani nigdy nie byłem, ani nadal nie jestem jakimś wielkim fanem serii Larry, którą to zawsze uważałem za jeden z mniej udanych eksperymentów Sierry. Jak to jednak zwykle bywa, jest od tej zasady jeden wyjątek, który to zwie się Larry 7. Gra, do której długo musiałem się przekonywać, ale jak już kliknęło, to porządnie. I mimo moich wielu zastrzeżeń do humoru, historii czy specyficznego charakteru serii, nie jestem w stanie przejść obojętnie obok stylu i formy zaprezentowanych w tej konkretnej odsłonie. Siódemka może pochwalić się nie tylko barwną grafiką i kreskówkowym wyrazistym stylem, ale też niezwykłą fabułą, fajnymi dialogami i o dziwo jest zwyczajnie śmieszna. To chyba jedyna gra cyklu, która potrafiła rzeczywiście mnie rozbawić, pomimo takiego, a nie innego typu żartów. Wiadomo, o co chodzi. A macie tu jeszcze zacne łamigłówki czy minigierki, rozbudowane interaktywne otoczenie i generalnie bardzo zacny poziom wykonania. Jeśli więc mielibyście wybrać do ogrania jednego jedynego Larry'ego, to niech to będzie właśnie ten.
Miejsce 19. Książę i Tchórz. Książę i Tchórz to moim skromnym zdaniem jedna z najlepszych polskich produkcji, jakie kiedykolwiek powstały, niezależnie od gatunku. Przygodówka zrobiona według najlepszych prawideł gatunku, przygotowana z największym przywiązaniem do szczegółów, z ogromem pracy włożonej w ręcznie malowane tła, w animacje i całą niesamowitą stronę wizualną. Zresztą nie tylko świetnie się na nią patrzy, równie dobrze się jej słucha. Polski dubbing miecie, a aktorzy tacy jak Kazimierz Kaczor wynieśli księcia na naprawdę wysoki poziom. Do tego zaskakująco dobre, przynajmniej w większości zagadki, ciekawa, mocno przygodowa fabuła, udana kreacja świata na pograniczu baśni i fantasy, wciągająca narracja i sporo naprawdę śmiesznych, pełnych sarkazmu dialogów, często odwołujących się do szeroko pojętej popkultury. Gdyby nie kilka nielogicznych rozwiązań i chwilowe spadki tempa, pewnie byłaby tutaj dzisiaj wyżej. Ale i tak jest bardzo dobrze. Miejsce 18. Toonstruck. Mam wrażenie, że we wszelkiego rodzaju zestawieniach i rankingach najlepszych przygodówek Toonstruck jest mocno niedoceniany i często zwyczajnie pomijany, a wielka szkoda, bo to przecież unikalna w ramach tego gatunku gra. Bo to wyobraźcie sobie połączenie techniki realizacyjnej z kosmicznego meczu, łączącej w sobie żywego aktora i animowane tła czy postacie, a następnie w rolę tegoż aktora wciśnijcie Christophera Lloyda, czyli pamiętnego Emmeta Browna z Powrotu do przyszłości. No, to się nie mogło nie udać i się udało. I nawet odkładając już na bok iście filmowe, kosmiczne wizualia i niesamowite animacje, w Toonstruck uderza przede wszystkim niepojęta, wręcz granicząca z szaleństwem, kreatywność w projektowaniu świata i postaci. No Alicja w Krainie Czarów to by się tego nie powstydziła. A na tym fundamencie dobudowano jeszcze solidną konstrukcję fabularną, slapstickowy humor, zabawne gagi, sprytne, często absurdalne zagadki i plejadę świetnie napisanych postaci. I pewnie wrzuciłbym ją tutaj zdecydowanie wyżej, gdyby nie urwana historia wynikająca z anulowania zaplanowanego sequela. Wielka szkoda. Miejsce 17. Machinarium. Machinarium to dla mnie bardzo ważna gra, bo to właśnie ona te ponad 15 lat temu była impulsem, który na nowo rozpalił we mnie miłość do gatunku, która nieco już przygasła w okresie jego przeciągającej się nieobecności w pierwszej dekadzie XXI wieku. To ona pokazała mi, że point and clicky wcale nie umarły, jak mi się wtedy wydawało, a co więcej, że twórcy wciąż potrafią wypluć z siebie naprawdę wyśmienite w tym temacie rzeczy. I tak dokładnie jest w przypadku tej małej, uroczej, kameralnej historii o robociku wyrzuconym na złomowisko. Machinarium to oryginalne, sprytne i dające mnóstwo satysfakcji zagadki, to nietypowa, pozbawiona dialogów narracja i wreszcie projekt świata, który swoim unikalnym charakterem czy specyficzną kreską spina całość, w rezultacie dając graczom kawał unikalnego doświadczenia. Cudowna mała perełka, którą naprawdę warto poznać. Miejsce 16. Thimbleweed Park.
Kolejna pozycja na liście to jedna z nowszych produkcji, jakie się tutaj dzisiaj znalazły, co nie przeszkadza jej być jednocześnie nośnikiem absolutnie klasycznego, znanego z lat 80. czy 90. stylu a la LucasArts. Zresztą jest to przecież tytuł od twórców Maniac Mansion i najwyraźniej niektóre rzeczy się nie zmieniają. W Thimbleweed Park mieszają się ze sobą motywy detektywistyczne i paranormalne, a nad całością wisi pełen zawadiackiego humoru duch kina nowej przygody. Do tego kilku wyrazistych, grywalnych bohaterów do wyboru, między którymi można się przełączać, klasyczny scumowy interfejs i naprawdę cała masa nawiązań do szeroko pojętej popkultury sprzed 30-40 lat. Fajnie, że mamy wybór dwóch poziomów trudności, który rzeczywiście istotnie wpływa na rozgrywkę, a trochę mniej fajnie, że momentami sporo tu backtrackingu, na czym cierpi nieco tempo akcji. Poza tym miód i malina. Miejsce 15. Unavowed. Dave Gilbert to jeden z najważniejszych twórców, nazwijmy to nowej fali komputerowych przygodówek, który zasłynął głównie z bardzo udanej serii Blackwell. Natomiast dla mnie najlepszym jego dziełem, jego opus magnum, jest wydany w 2018 roku Unavowed. Gilbertowi udało się nie tylko wyśmienicie połączyć intrygującą kryminalną fabułę ze stylistyką urban fantasy, ale też w klasyczne point-and-clickowe mechaniki wpleść istotne elementy RPG. Historia jest nieliniowa, nasze wybory mają wpływ na poszczególne dialogi czy zakończenie, a różnorodni towarzysze dysponują unikalnymi zdolnościami, dzięki którym mogą inaczej podejść do pojawiających się zagadek. Wyborny, dorosły scenariusz, charakterystyczny, opętany przez demona główny bohater, ciesząca oko i ucho oprawa i nietypowe podejście do gatunkowych konwencji bez problemu przykrywają fakt, że momentami może nieco za dużo tu narracji, a za mało zagadek i łamigłówek. Tak czy siak, warto. Miejsce 14. The Dark Eye, Klątwa Wron. Miejsce 14 i moim zdaniem najlepsza, choć z drugiej strony mam wrażenie, że zupełnie nieznana, produkcja od mistrzów gatunku z Daedalic Entertainment. To dokładnie ci, którzy zrobili dużo bardziej popularną Deponię, czy choćby The Whispered World, które to jednak do Mrocznego Oka moim zdaniem nie mają startu. Klątwa Wron to przygodówka w świecie niemieckiej papierowej gry RPG o jakże pięknej nazwie Das Schwarze Auge, mocno zresztą podobnej do Dungeons and Dragons i te elementy high czy też bardziej dark fantasy zdecydowanie są w grze obecne i widoczne. I o ile gra nie charakteryzuje się jakimś zabójczym tempem, a sama fabuła jest raczej dość liniowa, to zdecydowanie nie można odmówić jej polotu, rozmachu i świetnie rozpisanej, fajnie rozwijającej się w czasie historii. Jest raczej dość poważnie, główna intryga zawiązuje się od samego początku i nieraz potrafi zaskoczyć, a świat przedstawiony co rusz zadziwia i zachwyca. No i nie można też zapomnieć o magii, jaką posługuje się nasz główny bohater, która to staje się ważnym elementem rozwiązywania kolejnych Łamigłówek. No wyśmienita gra. Ma też sequel, który choć solidny, to jednak oryginału nie przebija. Miejsce 13. The Secret of Monkey Island. Mieliśmy tu przed chwilą ciąg nieco mniej odległych w czasie point and clicków, więc dla kontrastu na miejscu 13 przyszła pora na jednego z większych dinozaurów, a jednocześnie legendę branży, czyli The Secret of Monkey Island. I nie ma chyba sensu jakoś bardzo się tutaj rozwijać. Ta gra, poza byciem po prostu świetną przygodówką, na początku lat 90. dała przecież impuls do tak dynamicznego rozwoju całego gatunku, a absurdalne przygody Guybrusha Threepwooda, próbującego zostać piratem, szybko zawładnęły zbiorową świadomością. I rzeczywiście prosta w założeniach, ale przepełniona satyrą i absurdalnym humorem fabuła świeci na firmamencie The Secret of Monkey Island niczym najjaśniejsza z gwiazd. A mechaniki czy poszczególne zagadki potrafią zachwycić i pozostać w pamięci na długo, co potwierdzi każdy, kto choć raz pojedynkował się na obelgi. I choć historia dość wolno się rozkręca, to ze wszech miar warto śledzić ją do samego końca. Totalny klasyk. Miejsce 12. King's Quest VI. Kolejna pozycja na liście i najlepsza według mnie odsłona wspaniałej wieloodcinkowej serii ze stajni Sierra Online, czyli King's Quest z cyferką 6. Fabuła prosta, książę i księżniczka u złego wezyra, ale wykonanie na absolutnie topowym poziomie, a całość skąpana jest hojnie w baśniowej, mitologicznej stylistyce z przepiękną oprawą, przede wszystkim dźwiękową. Poza tym od pierwszego uruchomienia dawno, dawno temu ogromne wrażenie nieustannie robi tu na mnie rozmach przedstawionego świata i epickość narracji. A to oznacza bogate, bajkowe lokacje, wręcz usiane ciekawymi postaciami rodem z przeróżnych legend, mnóstwo interakcji, potężną różnorodność zagadek i kilka ścieżek prowadzących do dwóch odmiennych zakończeń. Przy tym gra, w przeciwieństwie do wielu wcześniejszych od Sierry, jest wyraźnie mniej bezlitosna dla gracza, bardziej przyjazna i przystępna, choć w paru miejscach można się niestety wciąż zablokować. No cóż, oni już tak po prostu mieli. Osobiście jednak uwielbiam i biorę z pełnym dobrodziejstwem inwentarza. Miejsce 11. Sanitarium. Sanitarium to bezdyskusyjnie gra niezwykła, przedziwna, wymykająca się ramom gatunku, a jednocześnie dysponująca jedną z najbardziej intrygujących, zakręconych fabuł, jakich można w nim doświadczyć. Ten psychologiczny horror, którego akcja dzieje się w zakładzie psychiatrycznym, przeciągnie was przez najróżniejsze, czasem przerażające, innym razem oniryczne lokacje, wypełnione równie przedziwną menażerią postaci. Całość niezwykle często balansuje na granicy jawy czy snu i to waszym zadaniem będzie odpowiednio odczytać to, co dzieje się na ekranie. Do tego niezła oprawa, w większości sensowne zagadki i nieporównywalna z niczym innym atmosfera powodują, że Sanitarium będzie na pewno ciekawym, mocno dorosłym, podejmującym ważne i często trudne tematy doświadczeniem. I zdecydowanie warto dać mu się ponieść.
Okej, i tym samym dotarliśmy do połowy dzisiejszej listy, a tutaj jak zawsze prośba do Was o wsparcie kanału. Naprawdę każdy Wasz like, każdy komentarz czy subskrypcja mają ogromne znaczenie dla mnie jako twórcy, podbudowując jakże potrzebną motywację. Dodatkowo, jeśli chcielibyście wesprzeć mnie nieco bardziej wymiernie i wspomóc realną kasą, to taka opcja też jest na portalu Buy Coffee 2. Jest Was tam coraz więcej, co widać właśnie na ekranie i każdemu z Was z osobna jestem przeogromnie wdzięczny za każdą pojedynczą złotówkę. Wszystkie przeznaczam na bieżącą działalność i rozwój kanału i mam nadzieję, że to widać. Jeśli wy chcielibyście dołączyć, to link oczywiście w opisie, a cały proces jest bardzo szybki i niezobowiązujący. Parę kliknięć i zrobione. No dobra, to kontynuujmy już do dziesiątki. Miejsce dziesiąte. Full Throttle. Początek pierwszej dziesiątki i niezastąpiony Tim Schafer. Gość z niepodrabialną wyobraźnią oraz wyjątkową umiejętnością kreowania obłędnych światów, tworzenia intrygujących fabuł i pozostających w pamięci postaci, czy też implementowania w swoich dziełach absurdalnie dobrego humoru. I co ważne, sporo z tych wyjątkowych umiejętności wykorzystał bez wątpienia, klejąc Full Throttle. Zabawną, super klimatyczną, przepięknie zilustrowaną przygodówkę, której akcja toczy się w świecie gangów motocyklowych, a to oznacza chociażby dużo dobrego rocka i jeszcze więcej pięknych stalowych rumaków. Full Throttle to raczej krótka, zwarta i dynamiczna przygoda z elementami kina drogi i szczyptą science fiction, ale jakże wyśmienicie podana. Charakteryzuje ją silny nacisk na dialogi, wyraziste postacie, filmową reżyserię oraz połączenie naprawdę udanych, logicznych zagadek z efektownymi sekwencjami zręcznościowymi. Do tego dialogi i humor są rewelacyjne, oprawa dźwiękowa cudowna, a styl niezapomniany. Gdyby była choć minimalnie dłuższa, do ideału brakowałoby już naprawdę niewiele. Miejsce dziewiąte. The Neverhood. Wystarczy jedno spojrzenie na ekran i wszyscy już wiedzą, że to Neverhood. Naprawdę niewiele było w historii tytułów z tak charakterystyczną szatą graficzną. Bohaterem gry jest tutaj bowiem plastelinowy ludek, a całość zrealizowana jest w estetyce animacji poklatkowej równie plastelinowego uniwersum. I ten wyjątkowy, miejscami surrealistyczny, innym razem baśniowy świat wraz z charakterystyczną ścieżką dźwiękową tworzą arcyoryginalną całość. Gra, jak każda klasowa przygodówka, nie tylko pełna jest logicznych zagadek, ale też nieustannie zachęca do eksploracji i odkrywania rozsianych w najróżniejszych miejscach sekretów. Zdecydowanie jest tutaj co robić, a stopniowe odsłanianie się przed nami historii głównego bohatera i przedziwnej krainy, w której się znaleźliśmy, daje ogrom satysfakcji. O ile kupicie tę mocno charakterystyczną stylistykę, z którą wiąże się też przecież chociażby typ obecnych w Neverhood wyzwań, to na pewno będziecie zachwyceni. Miejsce ósme. Beneath a Steel Sky.
Rzadko zdarzają się produkcje, które tak sprawnie i pomysłowo łączyłyby szereg naprawdę poważnych, istotnych społecznie wątków z wyśmienitym humorem i nieustannym mruganiem okiem do odbiorców, jak ma to miejsce w przypadku Beneath a Steel Sky. Dystopijny, brudny, pełen korporacyjnych intryg cyberpunkowy świat przyszłości w dziele Revolution Software przełamany jest elementami satyry, nierzadko groteski i generalnie niezłej beki, głównie w ramach niesamowicie wyrazistych dialogów. Zresztą nie udałoby się osiągnąć tego efektu bez wspaniałej pary głównych bohaterów w postaci Roberta Fostera i stworzonego przez niego robota Joeya. Osobowość tego drugiego można przenosić na inne roboty, co stanowi nie tylko jedno z głównych źródeł żartów, ale też sposób na rozwiązywanie wielu zagadek. Tych jest bardzo dużo i są w większości bardzo dobre, nierzadko opierając się na hakowaniu czy majsterkowaniu. Poza długością rozgrywki, a właściwie powinienem był powiedzieć krótkością rozgrywki, ciężko jest mi się tutaj doszukać jakichkolwiek minusów. Koniecznie musicie zagrać. Miejsce siódme. Grim Fandango. Miejsce siódme i, a jakżeby inaczej, raz jeszcze mistrz Tim Schafer we własnej osobie, tym razem z najlepszą grą, jaką kiedykolwiek stworzył jako samodzielny szef projektu, czyli Grim Fandango. A że Tim jest wyjątkowym, kreatywnym i nieszablonowym wizjonerem, to i sama gra dokładnie taka jest. I tak pierwszym, co rzuca się w oczy, jest inspirowana meksykańskim Dniem Zmarłych oprawa i design świata, wymieszane z estetyką idącą mocno w kierunku kina noir. No, jest mocno dziwacznie, a na tym przecież lista osobliwości się nie kończy. Wręcz przeciwnie. Fabuła kręci się wokół afery związanej z transportowaniem dusz w zaświaty, a z przewijających się przez ekran postaci można by stworzyć niejeden bartonowski film. Do tego fenomenalna oprawa, jazzowo-meksykańska muzyka, mistrzowsko napisane dialogi, humor najwyższych lotów i zatrzęsienie naprawdę oryginalnych zagadek i interakcji. No autentycznie brak mi słów, żeby opisać, jak bardzo to jest dobre. Musicie spróbować. Miejsce szóste. The Longest Journey. Epicka opowieść o April Ryan próbującej odtworzyć równowagę między światem technologii i magii to zdecydowanie jedna z bardziej, nomen omen, magicznych i niezapomnianych przygód, jakich doświadczyłem w ramach gatunku, o którym tutaj dzisiaj rozmawiamy. W kwestii fabuły i narracji to istny majstersztyk, choć może odrzucić tych z was, którzy szukają szybkiej i zwartej akcji. Tutaj tego nie znajdziecie. Zamiast tego dostaniecie zaś piękną, rozbudowaną, nierzadko poruszającą historię, zahaczającą o takie tematy jak przeznaczenie, tożsamość czy choćby relacja między sferą sacrum i profanum. Zagadki nie należą do najtrudniejszych, ale fajnie wpasowują się w narrację i stanowią jej naturalne uzupełnienie. Do tego twórcy spory nacisk położyli na dialogi i kreację postaci, szczególnie charyzmatycznej i cudownie rozpisanej głównej bohaterki. Co tutaj dużo gadać. Jeden z najlepszych scenariuszy w point and clickach i kropka.
Miejsce piąte. Blade Runner. Na wstępie przy okazji miejsca piątego muszę od razu przyznać, że absolutnie uwielbiam filmowego Blade Runnera i całe to cyberpunkowe uniwersum. I w związku z tym z dość dużą częstotliwością wracam do komputerowego łowcy androidów od Westwood Studios i co ciekawe, każdorazowo po ograniu moja ocena tego dzieła rośnie. No, fenomenalny jest to tytuł. Z jednej strony oparty o obraz Ridleya Scotta, z drugiej z zupełnie nowym bohaterem i historią, a jednocześnie tak genialnie odwzorowujący noirowy klimat filmu z utopioną w deszczu futurystyczną metropolią, z mnóstwem neonów czy klimatyczną syntezatorową muzyką, że dusza się aż raduje. A jeśli dodacie do tego brak liniowości, sporo istotnych dla dalszych wydarzeń wyborów, czy wyzwanie oparte bardziej o prowadzenie śledztwa i zbieranie dowodów niż standardowe, logiczne zagadki, to dostajecie zaiste wyjątkowy tytuł. Tytuł, który początkowo może przytłoczyć, przez co łatwo jest to i owo przeoczyć, ale z biegiem czasu na pewno docenicie pełną paletę jego rozlicznych zalet. Miejsce czwarte. Gabriel Knight: Sins of the Fathers. Ostatnie miejsce przed podium przyznaję dzisiaj najlepszej grze, jaka kiedykolwiek wyszła ze stajni legendarnej Sierry Online, czyli pierwszej odsłonie serii Gabriel Knight. Produkcja ta w swoich założeniach przypomina nieco wspomnianego przed chwilą Blade Runnera, głównie z racji tego, iż tutaj także prowadzić będziemy wielowątkowe i w dużej mierze nieliniowe śledztwo oparte o łączenie przeróżnych tropów i prowadzenie bogatych, rozbudowanych dialogów w celu posuwania fabuły do przodu. Ale poza może charakterystycznym, bystrym głównym bohaterem, na tym podobieństwa się raczej kończą. Zamiast wielkiego cyberpunkowego miasta przyszłości, mamy tu bowiem Nowy Orlean, którym wstrząsnęła seria krwawych morderstw związanych z tajemniczym kultem voodoo. W związku z czym całość mocno przesiąknięta jest okultystyczną, nieco wręcz horrorową atmosferą. Na plus na pewno oprawa, w tym różnorodne charakterystyczne miejscówki, świetne udźwiękowienie, cudownie poprowadzone relacje między bohaterami i oddanie sporej dowolności działań w ręce gracza. Na minus pixel hunting, który na tym poziomie powinien być jednak ograniczony do minimum, a który z kilku zagadek uczynił niepotrzebną mordęgę. Mimo to zdecydowanie jedna z najlepszych w swojej kategorii gier. Miejsce trzecie, Monkey Island 2 LeChuck's Revenge. Co prawda jedna gra z małpiej serii już się tutaj dzisiaj znalazła, ale jednak nie wybaczyłbym sobie, gdybym nie dorzucił jeszcze jej bezpośredniego sequela, tym razem z podtytułem Zemsta LeChucka. I to od razu na najniższe miejsce podium, na które ze wszech miar zasługuje. Druga część przygód Guybrusha Threepwooda to bezdyskusyjna, szczytowa forma nie tylko samych twórców, ale i całej serii, czy wręcz całego gatunku.
To przygodówka tak cudowna, tak śmieszna, a miejscami wręcz absurdalna, tak dopracowana i genialnie napisana, że aż brak słów. Humor, sarkazm, ironia czy satyra siedzą mocno w DNA tej gry, a niezapomniane gry słowne czy gagi potrafią doprowadzić do łez. Generalnie pirackie klimaty zostały tu jednocześnie wyniesione na piedestał i absolutnie wyśmiane, a musicie przyznać, że to niełatwa sztuka. Do tego topowy scenariusz z plejadą niesamowitych postaci drugoplanowych, ciesząca oko grafika, szalone nieszablonowe zagadki, dwa dostępne poziomy trudności i jest uber hit. I to nawet pomimo kontrowersyjnego zakończenia, które jedni kochają, a inni nienawidzą. Osobiście jestem w tej pierwszej grupie, koniecznie zagrajcie. Miejsce drugie: Broken Sword: The Shadow of the Templars. Revolution Software być może nie ma w swoim portfolio zbyt wielu gier, ale kiedy już się za jakąś zabiorą, to tylko po to, żeby raz jeszcze udowodnić, iż są absolutnymi mistrzami gatunku przygodówek point and click. A szczytowym osiągnięciem w karierze studia jest zdecydowanie debiutancka część serii Broken Sword. Bo czegoż my tu nie mamy? Jest ogólnoświatowy spisek zakonu templariuszy, jest klimat przygody i unosząca się w powietrzu intrygująca tajemnica, jest scenariusz, który rewelacyjnie wręcz balansuje na granicy kryminału, kina przygodowego i nieco mniej komedii, do tego fabuła co rusz rzucająca nas w inne arcyciekawe miejsca, przepełnione nie tylko rewelacyjnymi zagadkami, ale też mnóstwem ciekawych postaci, z którymi prowadzić będziecie rozbudowane dialogi. Pisarstwo na najwyższym poziomie. Tak samo zresztą jak strona mechaniczna w postaci bardzo przejrzystego, intuicyjnego interfejsu, klimatycznej warstwy dźwiękowej czy przepięknej rysowanej grafiki ze świetnymi animacjami chociażby. Poziom przywiązania do szczegółów i realizacyjny perfekcjonizm robi przepotężne wrażenie nawet dzisiaj. Gra bez wad? No, na to wygląda. Miejsce pierwsze: Indiana Jones and the Fate of Atlantis. No i jest. Miejsce pierwsze, a tutaj od lat zawsze ten sam tytuł. Jedyny i niepowtarzalny, wybitny i mój ukochany Indiana Jones and the Fate of Atlantis. No i nie chciałbym jakoś bardzo się tutaj rozgadywać, bo musiałbym, nie wiem już który raz na tym kanale, rozpłynąć się nad rozlicznymi zaletami tego dzieła, więc tylko na szybko. Indiana Jones. I te dwa słowa mogłyby w zupełności wystarczyć, tym bardziej jeśli weźmiemy pod uwagę wszystko, co w tej produkcji się z nimi wiąże. Począwszy od wspaniałej awanturniczej historii, poprzez głównego bohatera, który w scenariuszu potraktowany został na co najmniej równie dobrym poziomie, co w oryginalnej filmowej trylogii, a na perfekcyjnie oddanym klimacie tejże skończywszy. A ponadto jest przecież jeszcze unikatowy system trzech ścieżek przejścia gry w postaci działania drużynowego, stawiania na rozwiązywanie zagadek logicznych, czy też siłę mięśni i sekwencje zręcznościowe. Każda z nich modyfikuje nie tylko styl i charakter rozgrywki, ale też przebieg fabuły. Dorzućcie do tego przepiękną oprawę, wielopoziomowe zagadki, a także charakterystyczny dla Indiany humor i znajome, choć rozwinięte z pomysłem motywy fabularne i macie odpowiedź na to, dlaczego stawiam ten wyjątkowy tytuł na szczycie listy i tak też od wielu, Wielu lat. Przygodówka nad przygodówkami, bez dwóch zdań. No dobrze, i na tym będziemy dziś kończyć. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie. Z mojej strony wspaniale było przypomnieć sobie te wszystkie wyśmienite gry, a że gatunek ten jest bardzo obfity w cudowne produkcje, to jestem pewien, że wasze rankingi mogą być nie tylko całkowicie odmienne, ale co najmniej równie ciekawe. Koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach, a mam nadzieję, że wyłowię sobie jakąś nieznaną mi wcześniej perełkę, bo i zdecydowanie wzięła mnie ochota na jakiegoś zupełnie nowego point and clicka. Wszelkie rekomendacje mile widziane. Tymczasem ja się z wami żegnam, widzimy się przy okazji kolejnego materiału na PeCetowie. Trzymajcie się, cześć!